Nie wszystko, co się opłaca, warto i nie wszystko, co warto, się opłaca. Ja na imię mam Gosia i prowadzę swoje biuro księgowe w Holandii.
Ja mam na imię Bernadeta i prowadzę studio wellness.
Tak, zaprosiłam Cię, Beniu, dzisiaj do rozmowy, bo uważam, że jesteś kobietą sukcesu i prowadzisz naprawdę super swój własny salon masażu w świetnym miejscu w Hornie. Powiedz mi proszę, jak zaczynałaś?
No i moja firma już ma trzy lata. Od ponad roku już jestem prze-, po przekształceniu swojej firmy właśnie w Wellness Studio. No i przyjmuję swoich klientów, pacjentów właśnie w miejscu, w którym jesteśmy. Oferuję zabiegi lecznicze, masaże lecznicze, masaże relaksacyjne i po krótkiej konsultacji ze mną można wybrać coś dla siebie, coś dla ciała, coś dla ducha.
Świetnie. Sama tak do Ciebie trafiłam, że przyszłam najpierw do Ciebie na masaż i tak już zostałam. Czuć to na pewno, że robisz to z pasją, ale to nie tylko to, że się przebranżowiłaś, ty zmieniłaś całą swoją administrację. Przez...
No tak tego wymagało. Wcześniej prowadziłam butik, więc była to całkowicie inna działalność. Miesięcznie miałam ponad trzysta faktur do wystawienia.
Mhm.
Każda transakcja musiała być zarejestrowana, każda transakcja wymagała zafakturowania. Teraz jest dużo spokojniej, prowadzę usługi, nie sprzedaż, więc wiadomo, że jest tych transakcji dużo mniej po prostu, tak? Bo jedna osoba przyjdzie na jeden masaż, a nie kupi pięć sukienek każdego dnia inną. W związku z tym tych transakcji jest mniej, więc na pewno prowadzi mi się tą administrację prościej.
To dodajmy, że właśnie Ty zmieniłaś profil swojej administracji na Core.
Dokładnie.
I jakie widzisz teraz takie największe, główne zalety? Co było tą przyczyną, że zdecydowałaś się, tak, to jest właśnie to, co w tym momencie jest mi potrzebne?
Myślę, że na początku prowadzenia tej działalności bardzo dużo też inwestowałam w swoją firmę, bardzo dużo sprzętów kupowałam. W związku z tym, dzięki temu, że kupowałam produkty czy usługi objęte obowiązkiem zapłacenia podatku V A T, również ten V A T, ten B T W mogłam sobie odliczyć. W tej chwili już mam taki status firmy, gdzie tych inwestycji jest naprawdę niewiele, więc bycie cały czas jako płatnik B T W nie sprawdza mi się już w tym momencie, ponieważ no nie mam takich kosztów, nie generuję takich kosztów, które pozwoliłyby mi na odliczanie tego B T W. W związku z tym za doradą księgowej, e, która przedstawiła mi warunki właśnie skorzystania z programu Core, stwierdziłam, że jest to coś dla mnie, dlatego że mm, mam jasną sytuację, nie muszę odliczać podatku V A T, nie muszę się bawić w rozliczanie tych, tych swoich kosztów, tylko po prostu robię sobie spis moich kosztów, nie rozliczam, ile to było V A T-u, czy to było siedem, czy to było dwadzieścia dwa i tak dalej. Więc jest to dla mnie dużo, dużo prościej i no, ja w tej chwili widzę same, same plusy.
Mhm. Tak, to bardzo ważne, co mówisz, bo no, bo tak jak zaczęłam, nie zawsze to, co warto, się opłaca, nie zawsze to, co się opłaca, warto. Czyli czasami nie warto przechodzić na core, gdy się robi właśnie koszty i można odzyskać ten B T W. Również nie warto zastanawiać się tak bardzo nad tym core, gdy masz tylko współpracowników biznesowych, bo jednak inne firmy chcą te faktury z B. Świadczysz usługi i masz tylko prywatnych klientów, warto rozważyć opcję core, dlatego że nie musisz też wystawiać tych faktur.
Tak, ja myślę, że też największą, jakby największym plusem dla mnie, dla moich klientów jest to, że ja w tej chwili nie muszę rozliczać tego podatku V A T, czyli nie muszę płacić tych dwudziestu jeden procent z każdej mojej usługi, z każdego masażu.
To jest... Mhm.
W związku z tym nie mam potrzeby podnoszenia tych cen. Często właśnie klienci nie zastanawiają się, że w tej cenie usługi tak naprawdę jest bardzo wiele czynników naszych kosztów, nie tylko wynajem, w moim przypadku świeże ręczniki, wyprane prześcieradła, olejki, ale przede wszystkim też właśnie siedział podatek V A T, podatek B T W, który no nie ukrywam, jeżeli jest się drobnym przedsiębiorcą, mała firma świadcząca usługi, to po prostu zawsze co kwartał było to dla mnie duże obciążenie, duży stres, ile wyjdzie tego B T W do zapłaty.
Mhm.
No zawsze było tak, że tych kosztów jest dużo mniej, więc nie było tam za dużo możliwości, żeby sobie odliczać ten B T W, więc myślę, że jest to wielki plus zarówno dla mnie, jak i dla moich klientów. Ja już naprawdę ze spokojem wiem, że tych podwyższek cen usług u mnie nie będzie, tak, bo już nie mam takiej potrzeby.
Trzeba również, e, napomknąć, że tak samo generujecie koszty w core czy w rozliczeniach B T W, one dalej są kosztami waszej firmy razem z tym B T W, tylko nie odzyskujecie tej różnicy, tych dwudziestu jeden procent. Także to nie martwcie się o to.
Myślę, że administracja jest dużo prostsza, dlatego że teraz tak właśnie nie, mu-, nie muszę tych wszystkich faktur i tak dalej, przygotowuję sobie rozliczenie, wpisuję pani Marysia, pani Kasia, pan Staszek był na takiej usłudze, w takiej kwocie i resztą się zajmuje moja księgowa.
Mm.
Nie mam już właśnie tego stresu, że trzeba byłoby dodatkowo rozpisać, ile tego podatku V A T jest.
Tak.
Często do mnie też przyjeżdżały osoby na przykład z zagranicy na, na usługi, które gdzieś tutaj były i też właśnie prosiły, czy, czy jakiś rachunek, czy cokolwiek.
No i w tym momencie była taka osoba z Belgii, no to już wiadomo, i podatek zwolniona i tak dalej, więc to no, było dużo bardziej problematyczne. Jest to teraz mega prosto, łatwo i przyjemnie.
A co byś teraz doradzała osobom, które startują? Które teraz się rozważają swoją karierę bycia masażystą i otwierania swojego salonu?
Ja myślę, że przede wszystkim musicie znaleźć dobrego doradcę finansowego, dobrego księgowego, który będzie Wam odpowiadał na pytania, który będzie pracował dla Was, a nie dla Belastingu. To jest najważniejsze. Ja tutaj polecam Wam Gosię, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Jeżeli otwieracie własną działalność, tych pytań jest dużo, tego strachu jest dużo, czy podołam temu wszystkiemu, czy będę mogła to wszystko umiała wszystko przygotować, ogarnąć i tak dalej. Więc taka osoba, która Was wesprze w tym całym procesie, jest na wagę złota. I myślę, że sami doskonale wiecie, czy, czy prowadzicie firmę, czy też jesteście zwykłymi obywatelami i co roku się trzeba rozliczyć, każdy z nas musi się z podatku V A T. I wiecie doskonale, że jeżeli trafia się do osoby, która zna się na rzeczy, potrafi Wam doradzić, potrafi Wam pokazać te wszystkie plusy i minusy, Wasze korzyści, ale też obowiązki, które z tych korzyści wynikają, to jesteście zawsze w dobrych rękach i bardzo warto na to zwrócić uwagę. Powiem z doświadczenia, nie jest to łatwo znaleźć taką osobę.